Witamy! Dziś chcemy zaprezentować naszą zaktualizowaną linię kamieni do ręcznego ostrzenia noży w nowym designie. Linia D Premium Bronze. To idealne narzędzie dla tych, którzy chcą utrzymać ostrość swoich noży na profesjonalnym poziomie, ale w warunkach domowych. Każdy kamień do ostrzenia jest przechowywany w wygodnym i solidnym drewnianym pudełku, na którym koniecznie są podane główne cechy i typ ziarnistości produktu. Wszystkie nasze kamienie do ostrzenia mają solidną metalową podstawę, która zapewnia trwałość i komfort podczas pracy, a powłoka z węglika krzemu lub agrej diamentowa jest zawsze równomierna. Kamienie do ręcznego ostrzenia z linii Premium Bronze mają długość dwieście, szerokość siedemdziesiąt i całkowitą wysokość dziewięćdziesiąt ma. Produkowane są od sześćdziesięciu do piętnastu tysięcy gritów.